Witaj na kanale Narcyzm i Psychopatia z Autentycznym. To kanał o toksycznych, zaburzonych, narcystycznych osobach. Jesteś tu, by zdobyć bezcenną wiedzę, zastosować ją w praktyce i zmienić swoje życie na lepsze. Jesteś tu, by w porę wykryć zagrożenia i zakończyć wyniszczające relacje. Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Narcyz jeszcze z tobą nie skończył. Może się wydawać, że to już wszystko. Może się wydawać, że to już koniec, że klamka, kurtyna spadła. Może się wydawać, że narcyz już ruszył naprzód ze swoim nędznym życiem bez ciebie. To nieprawda. Narcyz nie jest w stanie tak łatwo ruszyć do przodu. To tylko dalsza gra, kolejny element iluzji. Narcyz nie może się uporać z myślą, która go prześladuje od czasu do czasu. Nie może znieść tego, że ty możesz ruszyć do przodu ze swoim życiem bez niego. Nie może znieść tego, że ktoś inny może otrzymać od ciebie wszystkie twoje dobre cechy, zalety, zasoby i korzyści. Narcyz nie może znieść tego, że ktoś inny może dostać to, co posiadasz. W jego umyśle należysz do niego i wszystko, co należy do ciebie, nadal w jego umyśle należy do niego. Narcyz nie może znieść tego, że możesz odbudować wszystko to, co on starał się zniszczyć i w dużym stopniu mu się to udało. Nie może znieść myśli, że możesz natrafić na odpowiednią, właściwą osobę, która będzie traktować cię prawidłowo. Narcyz uważa, że nie może do tego dopuścić, nie może ci na to pozwolić. Nie może ci na to pozwolić, ponieważ to by miało zły wpływ na niego.
Wtedy narcyz poczułby się nieodpowiedni. Wtedy narcyz poczułby się niewystarczający, gorszy. Wtedy poczułby się tak, jak ty się czułeś. A to nie jest scenariusz odpowiedni dla narcyza. Jego scenariusz określa jasno, że to ty masz się czuć niewystarczający dla niego. To nie jest przypadek. To się samo nie dzieje. Narcyz jest przyczyną tego wszystkiego. Starannie to zaplanował. Narcyz stworzył takie warunki. Postawił poprzeczkę tak wysoko i stale ją podwyższał, że niemożliwe było, byś kiedykolwiek skoczył tak wysoko. Narcyz chciał, żeby ci się nie udało. Chciał, żebyś zwątpił w siebie i w swoje możliwości. Narcyz chciał, żebyś poczuł się niewystarczający, żebyś poczuł się wybrakowany. Dlatego właśnie narcyz jeszcze z tobą nie skończył. Narcyz nie może pozwolić ci na to, żebyś ruszył do przodu ze swoim życiem. Nie może pozwolić, byś mu uciekł z tym wszystkim, co sprawia, że jesteś tym, kim jesteś. Jeśli tak by się stało, to wtedy narcyz jest postawiony w złym świetle. Wtedy staje się jasne dla każdego, kto był problemem. Jeśli jesteś taki zły, to w jaki sposób mógłbyś ruszyć do przodu ze swoim życiem i w jaki sposób mogłoby ci się lepiej powodzić bez narcyza? To nie miałoby większego sensu. To nie miałoby żadnego sensu. To jedynie może ujawnić otoczeniu, może ujawnić ludziom, że to narcyz przez cały czas był i jest problemem. Dla narcyza jego wizerunek, jego reputacja jest bardzo ważna. Narcyz zrobi dosłownie wszystko, żeby ją chronić, żeby ją ochronić.
Narcyz jest tak skonstruowany, że musi chronić swoją iluzję. To jego mechanizm obronny. Musi chronić swoją fałszywą tożsamość. A to oznacza, że narcyz musi zniszczyć ciebie. To oczywiste, że były problemy w związku. To jasne, że coś było nie tak. Przecież ktoś musiał być powodem, ktoś musiał być przyczyną tego wszystkiego. Ktoś przecież musi być odpowiedzialny, a narcyz chce doprowadzić do tego, żeby wyglądało, że coś jest nie tak z tobą. Narcyz chce doprowadzić do tego, żeby wyglądało, że jesteś szalony. Odpowiedzialna osoba, która potrafi o siebie zadbać, nie będzie wyglądać jako szalona. Dlatego narcyz musi zniszczyć wszystko, co sprawia, że jesteś tym, kim jesteś. Narcyz chce obrócić w pył całe twoje życie, ponieważ wtedy jego scenariusz będzie możliwy do odegrania. Wtedy jego scenariusz będzie wiarygodny dla widzów. Dlatego właśnie narcyz jeszcze z tobą nie skończył. Jeśli to byłoby tak proste, żebyś mógł ruszyć naprzód ze swoim życiem takim, jakim byłeś wcześniej, to wtedy narcyz wyglądałby źle. Byłby postawiony w złym świetle. Widzowie, otoczenie mogłoby nie uwierzyć w jego wersję historii. Narcyz nie dopuści do tego, by ktokolwiek myślał, że to on jest powodem, że to on jest problemem. Narcyz jeszcze z tobą nie skończył. To jeszcze nie jest koniec, dlatego że jeszcze coś od ciebie chce. Masz coś, czego chce narcyz. Być może to jest tylko paliwo, tylko zasilanie. A może są to twoje pieniądze, może jest to twój dom, samochód, cokolwiek by to nie było. Narcyz chce tego dla siebie i dlatego właśnie nie może cię zostawić w spokoju.
Narcyz jest nieudacznikiem w nowych szatach króla. Narcyz nienawidzi przegrywać. Nie może dopuścić do swojej przegranej. Narcyz nie może znieść myśli, że może mu coś brakować. Nie może znieść myśli, że może go coś ominąć. Jak już zainwestował swój czas, swoją energię, swoją manipulację w ciebie, wtedy uważa, że wszystko, co posiadasz, należy do niego. Narcyz nie ruszy do przodu ze swoim życiem. Może się tak jedynie wydawać. To tylko iluzja. Nie ruszy ze swoim życiem, przynajmniej do czasu, aż nie dostanie kawałka tego, co uważa, że mu się należy. W umyśle narcyza jemu się to należy. Narcyz uważa, że na to zapracował. Narcyz jest bardzo arogancki. Uważa, że jest uprawniony do wszystkiego. Uważa, że tak naprawdę powinieneś mu wszystko oddać, bo to jego, jemu się to należy. Jeśli tak nie zrobisz, to narcyz będzie niczym przyczajony kleszcz, ukryta pchła. Będzie cię obserwował. Będzie się czaił przez długi czas. Narcyz wchodzi do związku tak naprawdę z niczym. Nie ma nic do zaoferowania. A gdy odchodzi, to zauważ, o ile ma więcej. Przychodzi z niczym, a odchodzi ze wszystkim. Kto więcej zyskał, a kto więcej stracił na tej relacji. Zadając sobie tylko to pytanie, masz już jasną odpowiedź, kto został wykorzystany, kto był katem, a kto ofiarą. Ofiara wkracza w związek z narcyzem ze wszystkim i często odchodzi lub jest porzucona z niczym. Narcyz nie może znieść myśli, żeby mógł opuścić związek w takim samym stanie, w jakim w niego wkroczył.
Dla niego zawsze musi być w takiej relacji jakiś zysk, nawet jeśli tylko mały. Narcyz postrzega relację, postrzega związek jako pracę. Narcyz uważa, że powinien mieć określone korzyści, że powinien mieć wynagrodzenie za czas, jaki spędza z tobą. Narcyz uważa, że powinieneś związek z nim postrzegać jako wielki zaszczyt, jako wielki przywilej, nawet wówczas, gdy zamienia twoje życie w koszmar, gdy zamienia twoje życie w piekło. Osoby narcystyczne nie wchodzą w związki po to, by cokolwiek zbudować. Wchodzą w relacje po to, by cię wykorzystać, by cię okraść z wszystkiego, co najlepsze, by cię okraść z twoich zasobów i korzyści. Robią to po to, by móc zbudować coś dla siebie. Narcyz wchodzi w relację z kimś tylko po to, żeby brać, żeby jak najbardziej skorzystać. Narcyz myśli tylko i wyłącznie o sobie. Myśli tylko i wyłącznie o korzyściach, jakie odniesie. Dlatego właśnie narcyz jeszcze z tobą nie skończył. Narcyz nie skończył jeszcze cię wykorzystywać. Nie skończył czerpać korzyści z twoich zasobów. Narcyz widzi, że masz jeszcze więcej do dania. Ostateczne odrzucenie ma miejsce tylko wtedy, gdy już nie masz zupełnie nic, gdy nie możesz narcyzowi nic zaoferować, lub wtedy, gdy narcyz zdecydował, że ma już wystarczająco dużo. Narcyz jeszcze z tobą nie skończył. Nie powiedział ostatniego słowa. To nie jest jeszcze koniec, bo nadal czegoś chce od ciebie, bo nadal widzi, że masz coś, co jemu by się przydało. Tak długo, jak posiadasz coś istotnego dla narcyza, relacja może się toczyć dalej.
Jeśli odmówisz narcyzowi, jeśli nie zgodzisz się, żeby z nim być, narcyz uczepi się wtedy ciebie na całe życie. Dla narcyza jesteś jego kołem ratunkowym. Dla narcyza jesteś jego liną ratowniczą. Jesteś jego butlą z tlenem, pod którą musi się podłączyć. Tym właśnie jesteś i byłeś dla narcyza, kiedy poznał cię na samym początku. Tym jesteś wtedy, gdy związek się kończy. Twoje zadanie cały czas było, jest i będzie takie samo. Dla narcyza jesteś czymś, na czym może polegać. Jesteś czymś, na co może liczyć w trudnej sytuacji. Dla narcyza jesteś czymś, nie kimś. Jesteś dla niego przedmiotem, obiektem, którym można się posłużyć. Narcyz używa ciebie w określonym celu. Używa ciebie, żeby utrzymać siebie samego przy życiu, przy zasilaniu. Narcyz nie bierze pod uwagę, jak to wpływa na ciebie. Jego to nie obchodzi. Czy obchodzi cię, co się stanie z apteczką, jak już nakleisz wszystkie plastry, jak już założysz bandaż? No właśnie, tak o tobie myśli narcyz. Narcyz będzie chciał być o kilka kroków przed tobą. Będzie chciał cię wyprzedzić o kilka długości. Narcyz będzie chciał cię wdeptać w ziemię tylko po to, by dostać to, co chce. To, co chce. To jedyny powód, dla którego wszedł w relację z tobą. Wiedział, co masz. Wiedział, co możesz mu zaoferować. I wiedział, że uda mu się to od ciebie pozyskać. Jeśli starasz się ruszyć do przodu ze swoim życiem, to narcyz patrzy na to, jakbyś chciał mu coś zabrać, jakbyś chciał mu coś ukraść, coś, co należy do niego.
W jego umyśle należysz do niego i nikt nigdy nie ma prawa mu cię odebrać. Narcyz postrzega ciebie i wszystko, co posiadasz, jako swoją własność. Należysz do niego, a jeśli chcesz odejść, to musisz za to słono zapłacić. Musisz mu zadość uczynić. Musisz mu wypłacić odszkodowanie. Ponieważ narcyz zawsze jest ofiarą, zawsze jest poszkodowany. W jego umyśle to on cierpiał. Kiedy nie chcesz już narcyza, kiedy mówisz mu nie, kiedy go odrzucasz, to ranisz jego wybujałe ego, ranisz jego ego wielkości Jowisza, bombardujesz je, pozostawiasz kratery, które szybko się nie goją, niektóre wcale się nie goją. A wtedy narcyz postanawia, że musi się zemścić. Wtedy narcyz chce odwetu. Kiedy narcyz obrał cię na cel, czuł, że ma wszystko, ale kiedy jego manipulacja, kiedy jego czar już na ciebie nie działa i go opuszczasz, to narcyz czuje, że wszystko stracił i wtedy chce, żebyś ty poczuł się tak samo jak on. Narcyz wtedy chce, żebyś też wszystko stracił, nawet kiedy nie jesteś odpowiedzialny za to, co jemu się przytrafiło. Nawet kiedy nie jesteś odpowiedzialny za jego urojenia. Narcyz cię okłamywał, oszukiwał, manipulował tobą, ale nie weźmie za to odpowiedzialności. Nie przyzna się do tego. Nie możesz na to liczyć. W umyśle narcyza został on potraktowany niesprawiedliwie i dlatego właśnie jeszcze z tobą nie skończył. Dlatego właśnie będzie usiłował wrócić.
Narcyz będzie o sobie ciągle przypominał. Będzie ci przypominał o błędach, jakie popełniłeś. Narcyz nie pozwoli o sobie zapomnieć. Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.